Okej, a więc hejka moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj zapraszam was na vloga z Poznania, ponieważ jadę spotkać się z Olą i przy okazji muszę kupić sukienkę na Justynę 18, także postaram się, żeby ten film wyszedł fajnie, bo jak zawsze gdzieś jadę, to potem zapominam nagrywać. I jeszcze najlepsze jest to, że naładowałam sobie dwie baterie, przy czym jedną zapomniałam zabrać. Tak mam nadzieję, że mi się aparat nie rozładuje. No, ale lecę na dworzec i... No i co? I widzimy się potem. Witam was już z Poznania. Dojechałam właśnie do Poznani i idę właśnie się spotkać z Olą, bo idziemy właśnie tam na jakieś zakupy, potem gdzieś jeszcze pojedziemy. W ogóle patrzcie, jakie tu jest koło, bo jestem już przy galerii i nie wiedziałam w ogóle, że tu jest takie koło. Zajebiste, naprawdę. No więc lecimy. Ja idę szukać sukienki. Co?
A te sałaty są spoko.
Jadłaś tam, czy nie byłaś?
Nie, nie, nigdy nie byłam w antresoli.
A, no. Okej, więc jestem właśnie z Olą.
Siema.
Jesteśmy już w Poznaniu i jedziemy teraz szukać, w sensie muszę znaleźć jakąś sukienkę, więc jedziemy chyba do Bershki. Jedziemy.
Schodami.
Tak, jedziemy schodami i będę szukała sukienki i może wam coś tam nagram, jak jakąś znajdę.
Z moją pomocą.
Tak, oczywiście. No.
No i to już jest za dużo.
Tak? Mogłabym przymierzyć w sumie. Ale wszystkie są od podkładu brudne. Dosłownie wszystkie. Ej, no bo ona jest mega ładna, tylko wszystkie są brudne od podkładu. Tu jest jakaś biała. Taka krótka. Ej, a ta? Zobacz. Nie, taka senia. Okej, więc przyszłyśmy właśnie do Carrefoura po jakieś picie. I kupiłam sukienkę. Tutaj mam, nie widać, ale kupiłam w Zarze. Taką czarną, pokażę wam w domu. No, więc teraz idziemy po picie i będziemy jechać na jedzenie.
Do następnej lokalizacji.
Tak.
Więc biorę sushi. Dawno nie jadłam. I takie oto żelki. I lecimy po picie. Dobra, więc kupiłam sushi. Teraz będziemy jadły. W sensie ja będę jadła, bo Ola nie chce. I siedzimy. <laughs> Otworzyłaś?
Tak! Nie mogłam otworzyć przez...
Brawo, brawo. I siedzimy sobie przy Posnani. Tutaj o. I jemy. I zaraz jedziemy znowu na jedzenie, ale musiałam kupić, bo dawno nie jadłam. Tak, tutaj jeszcze mam zakupy.
Jak? 8 na 10. Nieźle, jest dobrze, jak na stronę. O. Mam tylko nadzieję, że nie będzie dymu widać w tym obiektywie.
Ale ciemno. O, ładny park. My idziemy na rynek. Proszę bardzo, park. Bardzo ładny. W ogóle coś ci powiem.
No.
Trzeba ładnie nagrać, żeby się tu nie ten. Ładne.
Jakby ja nie chcę narzekać na Leszno, nie?
No.
No jakby tak, żeby tam chodzić, zwiedzać, no to nie ma zbytnio co, nie? O, to standard.
No tak. A ja zbieram pocztówki, ja z Poznania nie mam, nie no.
No to nie ma chyba nawet pocztówek.
No. Dotarłyśmy właśnie na rynek. Tak.
Cały w remoncie.
Tak. Gdzie?
Tam już widać rusztowania.
Gdzie tu masz remont? Aha. Okej, przyszliśmy właśnie do Starbucksa i wzięłyśmy sobie bajgle na ciepłe jajko bekon. Ja mam tutaj strawberry acai, a Ola ma ice caramel macchiato. No, także będziemy teraz jadły. Jem truskawki widelcem.
To, jak mogę to obrócić?
No, wystarczy, że to zamkniesz.
Jak?
Zamknij to.
Okej, to było straszne.
Polecam, naprawdę.
To ma zooma? Jak tu?
No, nie, to się... To.
A to?
Tylko nie wiem, w którą stronę
Nie działa. O.
działa, w którąś. No nie, ogarnij się. <laughs>
Lepiej tak, kuźwa.
Jak?
Przybliżyć aparat.
Tu masz też.
To trzeba... Nie umiem używać takich drogich sprzętów.
Co ty robisz?
No, trzymaj ten kubek, jak to trzymasz.
Co ty robisz?
Czekaj, ostrość, o.
Wiesz, że możesz to przytrzasnąć, żeby weszło?
Uuu, magic.
Tak.
Magic.
Mikstura, proszę bardzo. Tutaj mamy...
Jak tu się ustawia ostrość? A, jak w telefonie.
No tak, nie wiem w sumie. Jemy.
Jak?
Polecam. Bardzo dobra. O.
16:07. Tylko dobrze?
Dawaj do miniaturki, dawaj miniaturkę.
Ostrość, czekaj, ostrość.
Miniaturka będzie, poczekaj. Wyostrzyło się?
No. Zrób minę jakąś lepszą. O, czekaj. Bo łeb ci ucięła. <laughs> To jest moje.
Dobra.
Ostrość, o. Ice Caramel Macchiato.
Ty. Jemy.
Backstage tych wszystkich influencerek, celebrytek.
Teraz będą mieli wodę na talerzu. Wodę na talerzu.
Jeszcze pomyślą, że naplułaś tam.
Bardzo dobre, proszę mnie tutaj nie nagrywać. Operacji.
Jestem paparazzi. Ej, zróbmy sobie takie zdjęcia jak paparazzi, te wiesz. Jak pan zaprasza po zwykłe mleko, uhu, papa.
Ej, tak robimy jak idziemy.
Czekaj, bo
Ale nie mamy okularów, to nie zrobimy.
ja mam okulary.
A ja nie.
Czekaj. O, zrobimy co mam w...
Dobra, dawaj.
O kuźwa, nie, bo ja mam... Czekaj, muszę coś wyjąć.
Ja cię nagram.
Czekaj, bo ja tu mam...
Robimy co Ola ma w torebce. Proszę bardzo.
Okej, to jestem ja, hej.
Tak, to jest Ola.
Bo ja tu mam... Nie mogę jednej rzeczy pokazać. Pamiętam za ile. O. Tu, o.
Skarby.
Gumy do żucia.
Airwaves.
Tak, najlepsze. Mam, o.
To są story z życia Oli.
Pomadka. Pomadka. Zapalniczka Clipper.
O, to nieładnie, to nie pokazuj.
Gumka, bo to już są te mniejsze. A moja torebka jest Shein. A twoja?
Moja torebka jest Sinsaya. Taka o, proszę bardzo, jakby ktoś pytał. I tak, mam pierwszą rzecz.
Taka mięciutka.
Tak, szczota.
Ale okłaczona.
Szczotka moja. Nie patrzcie na to. Tak, papierki po hot dogu. Tabletki. Proszę bardzo. Po lodzie. <laughs>
Po jakim... A nie będziemy tutaj reklamować.
Tak.
Nie robimy sponsory.
Pomadka z Maybelline.
I jaki odcień?
65. Najlepsza.
Okej. Czy ja też mam taką? Jaki to jest?
Jest ostrość?
Ostrość?
Jaka... Nie, te nie ma, ja mam chyba 66.
Dobra, nieważne. Oh, fucker.
<gasps> Co się stało? Ostrość, ostrość.
Ej, bo akcja, ej, bo to mi się otworzyło i to perfum.
A co to było? O nie!
Tak, nie wylało się nic.
To dobrze.
Perfum Ariany Grande z kalendarza adwentowego sprzed 2 lat. Bo my tutaj się zachowujemy, jakbyśmy były same w tym Starbucksie.
A siedzimy na środku. Jakby...
Samo siebie nagrywa, to wystarczy, że tam podejść.
Czekaj, bo ja chcę się zachować jak... Jak to się wyciąga?
No, Ola rozkminia, jak się wyciąga. Nie tak, nie tak.
Ale to jest... O! A to się odwróciło się?
Tak. No nie mogę. Jesteśmy razem.
Uwaga!
Moi drodzy.
Kuźwa, już nie zdąży... Ale przed chwilą była 16:16. O, przed chwilą była 16:16. Kochani.
Robimy miksturę, wlewamy w leka.
Ona już ma...
Tak. Do tego, więc uwaga. O, a pokaż kolor.
<gasps> Jak się pieni.
Mega.
Zielony.
<laughs> Robimy test smaku. Smakuje jak mleko.
Mogę spróbować?
No.
Oh my god, a tu
Przyszłyśmy właśnie do Teddy, Teddy'ego, Teddy, nie wiem jak to się odmienia. I są zajebiste, bardzo fajne skarbonki.
A jakbym wzięła
I z psim patrolem. I myślę o tym, czy nie zabrać tej.
Liliance
Patrzcie to, taka wielka. No, ale bardzo fajna. Bym sobie zbierała. Wiadomo na co.
7 zł. Lilianie bym też musiała wziąć.
Ej, mam rozwaloną torbę. Ja to dodam. Patrzcie to, mam rozwaloną torbę. Tutaj o. Tak. Nie polecam. Patrz to.
No, takie małe.
Ej, patrzcie jaka puszka. Mega. I potem to tak otwieracie jak puszkę, nie? No tak.
No. No.
Ale fajne.
A jest taka druga?
Fajne. Podoba mi się. Albo to patrz.
A to musiała...
Saving for my next trip. Mega.
I love Luna.
Patrz, ej. Zobacz. Dwie kreski baterii, bo zapomniałam wziąć drugiej, ale dobra, mam nadzieję, że mi się nie rozładuje.
Bo ja bym...
Bierzesz? Ej, to zaraz tu przyjdziemy. Chodź jeszcze wejdzie. Ej, wiesz, że ja bym wzięła tą dużą, ale ja muszę wziąć, bo moją rozwaliłam. Tak.
No to może sobie wziąć tą dużą.
A ile ja tam będę zbierać to wszystko?
Nie wiem, tak duża to mówię.
Jedziemy. O matko. Pokaż się tu.
To jest coś dla mnie.
Co?
Ja sobie...
<gasps> Tipsy, ej, poczekaj. Patrz to, patrz, jaki wielki ten.
Co?
No te, jakie duże tipsy.
A no.
Ej, mega.
Ja sobie stworzyłem.
Zarąbiste. Ej, ale to są sztuczne rzęsy. Wiesz, ile ja miałam prób do przyklejania sztucznych rzęs? Ja po prostu nie potrafię przyklejać rzęs. Musisz mnie nauczyć. Jesteśmy właśnie w Rossmannie. Jest bardzo ładny Rossmann. Pokaż.
Christian... Kurwa, nie ma tego.
A z jakiej to firmy?
Christian... Ale to jest na stronie tego. Christian Laurent. Czy bateria?
W telefonie czy w aparacie?
Aparacie.
Najwyżej się rozładuje. Jesteśmy właśnie w Starym Browarze. I idziemy znowu do Zary. Tak.
Podróżnych przesiadających się prosimy o zwrócenie uwagi na komunikaty informacyjne.
Okej, moi drodzy, więc właśnie dojeżdżam już do domu, w sensie do dworca. I powiem wam, że jestem strasznie zmęczona. Strasznie mi głowa boli, ale w końcu już będę w domu. I tak. I pokażę wam w domu, co kupiłam, bo kupiłam w sumie tylko sukienkę. Także tak i no naprawdę jestem tak strasznie zmęczona i no. No i co? Tak sobie właśnie siedziałam w pustym przedziale, proszę bardzo. W sensie nie do końca w pustym, bo siedziało ze mną takie małżeństwo, ale potem wysiedli sobie, także teraz siedzę sama i mogłam się do was odezwać. No i w końcu wysiądę. Nie wiem, czy się do was w domu odezwę, zobaczymy. Wydaje mi się, że tak, ale no zobaczymy. Także zmykam i no, bo siadam. Także widzimy się potem. Okej, moi drodzy, więc ja wróciłam już do domu i stwierdziłam, że pokażę wam, co kupiłam, ponieważ bardzo mi się ta rzecz podoba. I kupiłam sukienkę na Justynę 18, także teraz wam pokażę. Oczywiście to nie będzie tylko na jej 18, bo też będę ją ubierała na inne okazje i tak dalej. I w ogóle strasznie mnie bolała głowa, teraz mi już przeszła, także jest lepiej. No i założyłam sobie tą sukienkę i w ogóle w przymierzalni założyłam ją tak, że jakby te paski miałam tak normalnie, a to się zakłada tak na krzyż. Także teraz wam pokażę, jak to wygląda, bo mi się mega podoba. Drodzy, tak to się prezentuje, proszę bardzo. Możecie dać znać, co sądzicie, muszę stać na palcach, bo nie będzie widać, ale mi się bardzo podoba. W ogóle No jest przepiękna, naprawdę. Najładniejsza sukienka, jaką kiedykolwiek miałam. Serio. I po prostu no jest przepiękna. I naprawdę cieszę się, że ją mam, bo kurde, przymierzałam pełno sukienek, ale żadna nie zrobiła takiego wow. A chciałam, wiecie, no nie chciałam kupować zwykłej, prostej sukienki, tylko chciałam jednak trafić na coś takiego wow, co po prostu mi się tak, wiecie, od razu spodoba. No i to jest właśnie ta sukienka. No tak, także strasznie, strasznie się cieszę, że ją kupiłam, bo teraz będę miała przynajmniej w czym iść tak, na imprezy i tak dalej, bo myślę, że nie tylko na zwykłe osiemnastki, ale też na jakieś tam imprezy do klubu też na pewno myślę, że będzie spoko. Także jaram się fest, serio, mega mi się podoba.